Służba nie drużba, część pierwsza. Ewelina Laszowska. Słyszymy niejednokrotnie, kiedy nie mamy ochoty na wykonywanie czekających na nas obowiązków. Kiedy się jednak nieco dłużej zastanowić nad tym powiedzeniem, okazuje się, że bycie świadkami, druhnami czy drużbami na weselu nie oznacza jedynie samych przyjemności, ale też pociąga za sobą konieczność wykonania wielu zadań. Oto kilka porad zdradzających tajniki idealnej służby, to znaczy drużby. Zastanawiając się nad wyborem świadków, druhen i drużbów, najczęściej myślicie o pełnoletnim rodzeństwie, bliskich lub przyjaciołach. Najlepiej, aby nie byli parą, a kobiety dodatkowo nie spodziewały się dziecka. Najczęściej oprócz świadków potrzebujecie trzy pani trzy panów, ale jeżeli wolicie mniej lub więcej, nie ma w tym temacie żadnych ograniczeń, oprócz zdrowego rozsądku. Zadania druhen i drużbów są rozmaicie traktowane w zależności od regionu i panujących zwyczajów, jednak z reguły chodzi o pomoc w przygotowaniu i przebiegu uroczystości. Generalnie utarło się, że świadkowie pomagają młodej parze, kiedy zostaną o to poproszeni, natomiast druhny i drużbowie dbają, aby wszystko było zapięte na ostatni guzik. Na pewno warto wcześniej się spotkać, aby uzgodnić, na czym ta pomoc będzie polegała. Wieczór atrakcji świadkowa, czyli pierwsza druhna i pozostałe wybrane dziewczyny, swoją służbę zaczynają już od wieczoru panieńskiego, ponieważ jego zorganizowanie leży w gestii przyjaciółek przyszłej pani młodej. Najczęściej imprezy te wyprawia się tydzień, dwa, rzadziej miesiąc przed ślubem. Jest to przede wszystkim prezent dla narzeczonej, przy czym termin, listę gości i miejsce spotkania ustalacie wszystkie razem, natomiast przebieg powinien być dla niej wspaniałą niespodzianką. Może to być występ tancerza, impreza w autobusie czy nawet pokaz fajerwerków lub zorganizowany lot chińskich lampionów. Nie zapomnijcie o upominkach, króluje tutaj bielizna oraz kropka fajne gadżety. Skoro na wieczorze panieńskim rządzą kobiety, to wieczór kawalerski należy do panów. Zasady organizacji są podobne, a atrakcje dostosowane do temperamentu i charakteru narzeczonego. Mogą to być nieco frywolne pokazy lub upragniony skok na bungee, wyprawa do wesołego miasteczka lub piknik. Ważne, aby wszyscy dobrze się bawili i zdążyli wypocząć przed trudami wesela. Trzeba się ubrać, przymierzanie i kupowanie sukni ślubnej trwa czasami bardzo długo. Dlatego do podstawowych zadań świadkowej i druhen należy pomaganie pannie młodej w wyborze ubioru, biżuterii i dodatków. Poza tym warto spotkać się z kosmetyczką, fryzjerem i makijażystą. Wszystkie możecie spędzić ten czas nie tylko na zabiegach, ale i rozmowach o przygotowywanym ślubie. Warto wtedy uzgodnić szczegóły stroju druhen i drużbów.
Dla kobiet są to najczęściej suknie wieczorowe w takim samym kolorze oraz bukieciki pasujące do bukietu ślubnego panny młodej. Z kolei drużbowie mogą mieć identyczne przypinki w klapach garniturów. I chociaż trudno jest wymagać jednakowych strojów, to ustalmy, aby były zharmonizowane kolorystycznie. Na przykład czarne garnitury, niebieskie koszule i czerwone krawaty. Pan młody również może poprosić którąś z wybranych osób, aby pomogła mu przy zakupie stroju ślubnego. Prezenty w odpowiednich rękach. Coraz częściej świadkowie przyjmują także na siebie obowiązek czuwania nad tak zwaną listą prezentów. Jest to popularny i rozsądny zwyczaj polegający na pomaganiu młodej parze w tworzeniu listy podarunków, których pragną. Świadkowie konsultują tę listę z zaproszonymi gośćmi. Sprawna organizacja zapobiega ryzyku przekazania nowożeńcom kilku identycznych prezentów. Należy jednak pamiętać, aby na liście znalazły się przedmioty o różnej wartości, nie wszystkich gości stać na drogie zakupy. Kończąc temat prezentów warto nadmienić, że po ślubie świadkowie wraz z młodymi wychodzą przed kościół lub urząd i stają po obu ich stronach. Nowożeńcy odbierają gratulacje, a świadkowie i czasami drużbowie odbierają od gości kwiaty, koperty i prezenty, a potem zajmują się ich transportem. Świeżo upieczeni małżonkowie muszą tylko w stosownym czasie wszystko obejrzeć i kropka policzyć. Spokojna głowa i kropka kieszeń. Ważne, aby waszym świadkiem była osoba zorganizowana. W dniu ślubu trzeba pamiętać o ogromnej ilości rzeczy do załatwienia i ktoś, kto nie radzi sobie w sytuacjach napięcia, nie będzie zbyt pomocny. Do tego dochodzą jeszcze wydatki. Zacznijmy od tego, że często spotykanym zwyczajem jest odbieranie przez świadka z kwiaciarni bukietu panny młodej. Dodatkowo funduje on stroik na samochód, chociaż często obowiązek ten leży po stronie świadkowej. Może ona również kupić bukieciki, tak zwane swatki, dla gości. Przed wyjazdem na ślub świadek pilnuje, by zdenerwowany pan młody nie zapomniał o obrączkach i dokumentach. Świadkowie podjeżdżają najpierw po pana młodego, a potem po pannę młodą. Ma to szczególne znaczenie. Jeżeli na drodze do kościoła ustawiono tak zwane bramy, czyli przeszkody życzliwych sąsiadów, którzy nie chcą oddać panny młodej. Pierwszy drużba musi za pomocą odpowiednich fantów wykupić możliwość dalszej jazdy. Młodzi nie powinni sami wychodzić z pojazdu, bo podobno przynosi to pecha. Druhny nie próżnują, panie pomagają pannie młodej w uzyskaniu perfekcyjnego wyglądu. Przyjęło się, że to właśnie świadkowa wpina welon we włosy panny młodej.
W czasie ceremonii ona i druhny dbają o wygląd sukni, zwłaszcza o ułożenie trenu, a podczas wesela pomagają poprawić makijaż. Chodzi o to, żeby panna młoda nie musiała pamiętać o drobiazgach, a mogła się skupić na przeżywaniu uroczystości. Jeżeli w kościele młodej parze towarzyszą dzieci, to właśnie druhny ich pilnują. Mają też zawsze pod ręka tak zwany ślubny zestaw pierwszej pomocy. Ślubny zestaw pierwszej pomocy, lakier do włosów, puder matujący, pomadka konturówka, zapasowe wsówki, woda perfumowana i dezodorant, chusteczki higieniczne i odświeżające, zapasowe pończochy lub rajstopy, plastry, agrafki, pastylki odświeżające, tabletki przeciwbólowe. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.